Dzień dobry. Dzisiaj wracamy do Nissana. Mam dużo nowych części, które pozwolą na to, żeby ta bestia z 20-zaworowym demonem pozwoliła w końcu zjarać laka. Napęd już w sumie jest kompletny. Zaraz wszystko pokażę, co i jak. Także mamy masę pierdół do dokończenia, które będą potrzebne. I co my tu mamy? Tutaj nasz główny kolega, przerobiony przez Peramila. Wał zrobiony w sumie z trzech wałów, bo końcówka jest z BMW E39 2,5 TDS. To jest z jakiegoś innego E39. Podpora jest z E90, bo ona jest taka fajna. Zaraz jak będziemy go zakładać, wyjaśnię wam, dlaczego jest taka fajna. A to jest z Pathfindera. Także mamy wał przygotowany. Do napędu jeszcze mamy masę innych rzeczy. Tutaj na przykład mamy też przez Peramila przerobione flansze. Flansze, które były oryginalnie do półosi z Pathfindera, ale nie mam jak pokazać, jakie to są półosie. Teraz mają przyspawane takie pierścienie pod 350Z. One są tutaj też nagwintowane. One są trochę też węziej, żeby to wszystko weszło. Będziemy to zakładać do dyfra. Tu mamy przewód od sprzęgła, od pompy sprzęgła do wysprzęglika, a z tym też będzie rzeźba, bo będziemy musieli zrobić adapter do pompy sprzęgła. Pompa sprzęgła też nie jest oryginalna z Nissana, jest zastosowana pompa z Land Rovera Defendera, jeśli dobrze pamiętam. I ona musi być stosowana, jeżeli mamy skrzynię z BM-ki, bo oryginalna pompka niektórym ogarnia, niektórym nie ogarnia, ale z tego, co widziałem, to w większości osób nie ogarnia i po prostu jak sprzęgło łapie temperatury, to już nie daje rady wcisnąć łapy wysprzęglikiem do końca. Ta pompka ma większą średnicę, więc na pewno będzie nam to dobrze wysprzęglać, ale jak widać, ona nie pasuje plug and play, dlatego będziemy musieli zrobić do niej adapter, a pod to też już mam wycięte jakieś blaszki, więc tam tylko kwestia spawania. Co jeszcze my tu mamy? Mamy też jeszcze jakieś pierwsze elementy układu wody. Zbiorniczek z Volkswagena, który chyba musi gościć w każdym projekcie. Ja nie jestem <laughs> fanem tych zbiorniczków, bo tak trochę brzydko wyglądają, ale trudno, no mamy Volkswagena pod maską, więc musi być zbiorniczek z Volkswagena. Jakieś tam przewodziki, z których będziemy to wszystko rzeźbić. O, jeszcze wracając, tuleja do mocowania wybieraka. To też będziemy rzeźbić. Jakieś tam opaski, jakieś tam nakrętki do kolektora, co wcześniej nie było czasu, jakieś tam pierdoły. No i to w sumie na razie tyle. Musimy to wszystko zamontować na auto. I pojawią się nowe rzeczy, które będziemy musieli pomierzyć. A właśnie, jeszcze nie wszystko. No, jeszcze mam tutaj Trochę złomu przywiozłem ze wsi. Łe. Czyli jakieś przewody od wody, które będziemy upychać pod maską. Patrzymy, co tu nam pasuje, co nam nie pasuje, to pozamawiamy nowe. Na pewno tutaj będzie trzeba jeszcze zamówić przewód od chłodnicy, który będzie szedł tu, tu, tu i tu już wchodził jako zasilenie do pompy wody. Także masa, masa roboty. Trzeba będzie zdjąć downpipe'a, zamówić jeszcze części do wydechu, tutaj tą elektrykę do końca poskładać. Także jest co robić. Więc mniej gadania, więcej roboty. Także działamy. Dobra. I teraz nóweczka. Dobra, weszło. Flansza też siedzi. Skręcamy półoś. Na razie tak tylko, żeby przyłapać, bo muszę i tak wymierzyć śruby i zamówić odpowiednie. Dobra, i teraz z tej strony ta sama operacja. I ja tu sobie na patencie wyciągnąłem oczywiście. O, takim patencie, że sobie wsadziłem tam klucz. I młoteczkiem wybiłem tym kluczem. Spróbuję wam to pokazać, ale nie obiecuję, że mi się uda. O, właśnie tak. A w drugą stronę jest dużo, dużo gorzej. W drugą stronę jest dużo, dużo gorzej, ale też już mam na to patent. Patent polega na tym, że to zakładamy na to. To tutaj się fajnie wciska o w to. I teraz jak wsadzimy flanszę, to to z automatu jest wycentrowane i wtedy to nabijamy całością. I tutaj też jest płaska powierzchnia, która pcha cały ten uszczelniacz w stronę dyfra. I tak to właśnie zrobiłem z drugiej strony. Szybka akcja z diaksem, bo zauważyłem, że tutaj haczy o obudowę, ale wyciąłem to ze skosa. Jeszcze może troszeczkę dojdzie. Dobra, a teraz jakiej długości śruby tutaj zamówić? A zaraz zmierzymy. O, uwaga, uwaga.
Chodzi na to, że 1,8. Czyli kupimy 2 cm i albo damy podkładkę, albo je delikatnie przyszlifujemy. Chociaż z tej strony to mogą wystawiać, ale tutaj z tej strony, w sumie z tej strony może też będą mogły wystawiać. No nie wiem, zobaczymy. Dziesiątki, M10. Teraz musimy zrobić mocowanie wybieraka. Z czego by to zrobić, cholerka? Przydałby się nam jakiś płaskowniczek. Tutaj w złomie nie ma nic takiego, co by się przydało. To pewnie za wąskie. O, może z tego? Kawałek blachy. Odtąd dotąd. I to by było dobre. To by było dobre, ale już wiem, że tego nie zrobimy. Cholera dzisiaj. Bo Andrzej, nasz kochany Andrzej, wziął wiertarkę i nie mamy jak wywiercić dziury. Więc może zamiast tego przymierzymy sobie wał. Czy pasuje, czy dobrze tutaj długości są dobrane. Ale to też będzie potrzebna do tego wiertarka, bo nie przykręcimy podpory na dwie śruby. W BMC ten rozstaw jest 16 cm od tego oczka do tego oczka, a my musimy to podfrezować, bo w Nissanie jest 15,5. No ale może chociaż na jedną śrubę przyłapiemy. Zmienię sobie gumkę i zobaczymy, jak to wygląda. No i tu mamy starego cwaniaka, który jest rozwalony. Lejki są luźne, a w tym siedzą ścisło, więc powinien posłużyć parę lat jeszcze kopania. A to jest totalnie rozwalone. Zakładamy. Jest różnica, w którą stronę? Tą chyba idzie do skrzyni. Elegancko. Teraz trzeba by przegwintować te otwory, żeby nie było lipy, jak będziemy przykręcać śrubki. Dobra, wjeżdżamy.
Dobra. Wał wisi, przyłapany, długość jest dobra. I tutaj pyk jeszcze podporę. Trzeba będzie rozfrezować, bo jak widać się otwór delikatnie mija. I będzie wał na miejscu. I właśnie dzięki temu, że jest podpora z E90, to ma tutaj po ścięciu tych narożników i rozfrezowaniu będzie pasowała, jakby stąd była. Wał idzie no prawie, że prosto. Jeszcze można ją ewentualnie do góry nogami zobaczyć, czy nie będzie tak lepiej. Bo ona w E90 oryginalnie idzie tak, ale teraz wał jest wygięty do góry. Więc ja bym ją w taki sposób zamontował. O, i będzie gitara. Fajnie nam to się zliniowało wszystko. No. Dobra, słuchajcie, napęd jest spięty. Teraz teoretycznie już fura przy odpaleniu powinna kręcić kółkiem. Więc ja sobie podłączę prąd. Tutaj pyk do karoserii. I będziemy chcieli zakręcić. I sobie zakręcimy. Ja będę w środku, to nie będę widział. Ale wy tutaj sobie patrzcie na kółko. Ja wbiję jedyne. Dajcie znaka, czy się kręci. O. Kurwa, nie ma prądu w akumulatorze. No cóż. Nie dowiemy się tego teraz. Jak naładuję akumulator, będzie wiadomo. Kurwa, jakieś wyścigi są? Kurde, naprawdę są jakieś wyścigi. Co jest, ej? Już tak któryś raz. Wyścigi są. A ja mam wóz niegotowy na wyścigi. Cholera jasna. Ale dobra, ja będę rozrusznikiem. Powiedzcie mi, czy kółko się kręci. Chyba działa. Cholera, muszę naładować akumulator i sprawdzić. Ale wygląda na to, że napęd mamy gotowy. O, to są konsekwencje noszenia jednej rękawiczki. Napęd mamy gotowy, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jeszcze brakuje nam śrubek do półosi, które no, muszę zamówić odpowiednie. Ale to spoko.
I co jeszcze? No jakieś tam pierdoły do poskręcania, te piasty muszę poskręcać, podokręcać, zawleczki pozawlekać i takie tam. Ale to nieważne. Trzeba kluczem dynamometrycznym będzie to porobić. Zresztą z przodu też. Napęd mamy spięty. Nie mamy wiertarki, więc tymczasowo tak tutaj wybierak sobie podwiesiłem na druciku, a więc tego na razie nie ruszamy. Dzisiaj już jest dość późno, więc będę się zwijał, ale no teraz będą tutaj czary czarowane. Wracamy do prac przy tym pięknym swapie. Mam już trochę rurek od wody, więc je zaraz założymy. Zbiorniczek mniejszy, bo ten brzydko pasuje. Zaraz zobaczymy, czy ten, co kupiłem, jest wystarczająco mniejszy, czy nie. Ale kurwa podobny. No zobaczymy, może będzie lepiej pasował. Nie ma co, ten nawet tutaj całkiem nieźle nam siedzi. No, więc tak sobie tutaj siądzie, myślę. Chyba że go wyżej damy. No, wyżej trochę gorzej siedzi. Czyli pod tym go skitramy. Tylko zrobimy taki fajną jakąś blaszkę, żeby go tutaj do tych, w sumie do starego miejsca, gdzie kiedyś był ten akcelerator, linka akceleratora <laughs> wystawała. Więc to będzie tak. No i dużo estetycznie też tutaj jest miejsce, bo z tamtym zbiorniczkiem był problem, żeby tutaj było miejsce. Więc no, spoko. Może tak być. Dobra, będziemy dzisiaj robić przewody od wody. Tak ładnie mówiąc. To podepniemy tu, a stąd podepniemy tam na dole i będzie gitara. O, i tak mamy zrobiony pierwszy przewód. Oczywiście jeszcze nie jest połączony, bo tutaj będzie redukcja, bo tutaj jest większa średnica wewnętrzna tego przewodu i tego. A więc tutaj zrobimy redukcję. Zepniemy dwoma paskami i pierwszy przewód gotowy, więc muszę na pewno zamówić tą redukcję jeszcze. I teraz powrót. Powrót robimy tam i schodzimy nim do tego przewodu. O, i tak pójdziemy z drugim przewodem od wody. Też będzie redukcja, tylko tutaj będzie inna redukcja. Tutaj mamy też taką rurkę 16 mm i tu będzie redukcja z 16 na 20. Znaczy z 20 na 16. O. Dobra, można powiedzieć, że to mamy jako taką. Teraz zobaczymy, co tutaj z tych rurek od wody do chłodnicy mamy fajnego.
Dobra, tak to wygląda. Tutaj już mamy rurę przenoszącą dopływ wody na drugą stronę. Stąd będziemy musieli zrobić redukcję, bo tutaj średnica tego jest mniejsza. Więc tutaj będzie trzeba jeszcze dać jedną złączkę i kolanko, może kolanko nie 90, tylko 135. Kolanko, które będzie redukować z 30 do, i tu jest chyba 25 mm. I tu już dół będzie zamknięty. Tutaj musimy jeden silikon i też łącznik kupić 30 mm. No i teraz temat, teraz temat zbiorniczka, żeby go tutaj zamocować jakoś fajnie i zgrabnie. Wróć, jeszcze musimy podłączyć wodę do turbiny. Czyli stąd musimy zabrać z bloku, puścić tutaj i stąd wrócić tutaj. Dobra. Jeszcze to. Dobra, woda jest. Jedyne, co się martwię, to tym miejscem, bo tutaj dużo grubszy przewód musiałem dać wychodzący z bloku, a tutaj ten króciec jest taki sam jak tu na górze. Niby skręciłem opaskę na maksa, niby się nie rusza, ale no nie ufam takim połączeniom. Coś tu będzie trzeba pewnie docelowo wymyślić lepszego, no ale na razie niech będzie jak jest. Zbiorniczek. Musimy zrobić mocowanie do zbiorniczka. Ale niestety Andrzej ukradł całą blachę. Myślałem, że wziął tylko kawałek tej blachy, ale wziął całą blachę i chyba nie będę miał z czego tego zrobić. No cóż, więc zostawię tutaj ten zbiorniczek. Zamówię resztę brakujących elementów. Tutaj stąd dotąd wężyk się puści i jeszcze stąd tutaj takiego zawijasa do tego. No i kurczę, jak jeszcze te elementy na dole założę, no to będzie już wszystko. A teraz jakieś inne pierdoły poskładam. Dobra, nie pytajcie, co tu się wydarzyło, ale po prostu zdjąłem błotniki, żeby dobrać się do tych wiązek, żeby je przenieść tutaj i żeby nie cięło około, bo to jest taki no typowy taka typowa przypadłość w S13, że często się przycierają tutaj te kable około od gleby. Ja i tak tutaj sobie budę przerobiłem, żeby te kable puścić po prostu górą, a nie tak jak oryginalnie idą nad kolem. No ale trzeba się jeszcze pozbyć tych peszli i to tutaj ładnie poukładać, bo jak już wcześniej próbowałem przymierzyć błotnik, no to przez ten peszel duży się nie da go założyć. No, ale chyba tego dzisiaj i tak nie będę rzeźbił dalej, bo chciałbym wyrzucić ABS, bo ABS-u nie będzie. To są kostki od ABS-u, także też To plus czujniki i można całkiem przyjemnie odchudzić wiązkę, więc z manuala obczaję, jak to wygląda. No i sobie potem poupinamy tutaj te kable, które zostają i wtedy już budki powinny elegancko siedzieć na miejscu. Dobra, mamy dostawę pierdoletów różnego typu i jakieś tam rzeczy na dalsze prace z wydeszkiem. Możemy to zakładać i układ wodny, a nie, jeszcze nie będzie zamknięty, ale już będzie prawie zamknięty. Let's go. Dobra, przewodzik numer 1 gotowy do założenia. Dobra, a do drugiego przewodu mam tutaj taką redukcję z 20 mm na 16 i wszystko będzie grać, tylko teraz to muszę poskręcać. Dobra, przewodzik numer 2 siedzi. Teraz jeszcze potrzebujemy tutaj zaślepeczkę założyć. Siup. No i ostatni element to hybryda oryginalnego przewodu i przewodu silikonowego połączona łącznikiem tutaj aluminiowym. Jeszcze opaskę muszę odpowiednią znaleźć i zakładamy to. No i dobra, rurka siedzi, jeszcze tutaj będzie spięta trytytką, żeby sobie ładnie się tej mojej rozpórki trzymała. Tutaj jeszcze potrzebujemy zamówić dwie opaski, bo nie mam takiego rozmiaru. I jakby tutaj już dół jest gotowy. Teraz góra, ale też chyba nie mam tego silikonu, bo zapomniałem zamówić. Tylko złączkę. O, mam złączkę, więc tutaj jeszcze jeden silikon taki będzie potrzebny. No, niecałe 20 cm. Dla pewności 18. Ideolo. Dobra, to już wiem, co zamówić. Jeszcze chyba też opaski mi się kończą. Akurat jeszcze dwie potrzebuję. Czyli już wiem, jakie złożyć kolejne zamówienie. Jeszcze temat mocowania zbiorniczka zostanie i podpięcia go. I wodę mamy zamkniętą. W ogóle zauważyłem też, że cieknie mi z podstawki filtra oleju. W sumie to mogłem wymienić tą uszczelkę, jak silnik był na wierzchu, ale w sumie chyba zapomniałem o niej całkowicie. Więc zanim tutaj założę zbiornik i to wszystko zabuduję, to jeszcze jest temat wymiany tej uszczelki. Już ją zamówiłem, także pewnie w następnym odcinku sobie to ogarniemy. Zamówimy zbiorniczek i jakieś inne pierdoły, które są do założenia. No, a jak na razie się żegnamy i widzimy się za tydzień.